Krzysztof Bosak, poseł Konfederacji i kandydat na prezydenta R P. Jest politykiem, który twardo trzyma się swoich poglądów od wielu, wielu lat. W wywiadach wielokrotnie musiał mierzyć się z próbami manipulacji i ośmieszenia. Lata doświadczenia sprawiły, że potrafi wychwycić różne sztuczki erystyczne stosowane przez adwersarzy. W tym filmie zobaczycie przykłady jego twardej obrony swoich poglądów, a pierwszy fragment dotyczy tak zwanej tożsamości płciowej, jak i klinicznej korekcie samej płci, nie tylko u dorosłych, ale nawet wśród dzieci.
Koryguje się błąd, płeć nie jest błędem. Płeć jest czymś, czym się rodzimy i uważam, że ta narracja ma charakter ideologiczny.
No, panie pośle.
To znaczy ona ma służyć...
No ale jednak rodzą się, ale, roz,
Jest jednak nauka i medycyna.
Tak,
ale rodzą,
Dysmorfia płciowa, zna pan takie określenie?
tak, i tak, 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 tak.
ale są ludzie, którzy jednak rodzą się i czują się, no, że...
Tak, różne rzeczy ludzie czują i musimy mówić o tym otwarcie, że naukowcy w tych sprawach spierają się. Jest w tej chwili wielka dyskusja w Europie, że za daleko w innych państwach, w Polsce jeszcze nie, co ciekawe się nie zaczęła, że w krajach zachodnich, na przykład w takich jak w Wielkiej Brytanii, tak, tam w tej chwili zacieśniono reguły, jeżeli chodzi o doprowadzanie do tak zwanej zmiany płci przez dzieci, ponieważ okazało się, że diagnozy były stawiane zbyt lekko.
A w jakich krajach? No na przykład. Mhm.
Mamy, mamy zresztą, mamy, mamy zresztą pierwszego, zdaje się, w Polsce, jak ktoś mówi, detranzycjonera, tak?
Nie zmiana, korekty.
Czyli pana, no każdy, kto się tą tematyką zajmuje i się wypowiada niepoprawnie politycznie, staje się kontrowersyjny.
Dość kontrowersyjna osoba.
Tak działają media głównego nurtu, tak? Że jak ktoś mówi coś niepoprawnego politycznie.
No tak, uwielbiam te, tak, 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 media głównego nurtu.
Ale nie, no to jakby, panie redaktorze, y, mówimy o panu Sakowskim, który jest osobą publiczną, prowadzi tam y, swoje własne platformy y, blogowe, pronaukowe, tak?
Lubię ten wasz wytrych.
I on w ogóle w poglądach się nie utożsamia z nami. On zdaje się ma poglądy raczej w lewą stronę. Więc wie pan, no, on jest dla mnie kontrowersyjny ze względu na poglądy polityczne, ale nie ze względu na to, że zaczął kwestionować, że całe to popychanie ludzi w kierunku tak zwanej, zwanej zmiany płci jest czymś niebezpiecznym.
No. Nikt nikogo nie musi popychać, często osoby, które po prostu y, dokonują korekty płci, bo o tym one najczęściej mówią.
Myślę, że ta, że ta procedura jest
Korekty.
Tak, korekty.
a, a, na tyle trudna, że, to, że, że to nie podejmuje się takiej decyzji po prostu od tak, bo ktoś ma takie
Mhm. Proszę opowiedzieć kiedyś widzom i słuchaczom, na czym dokładnie to polega.
Myślę, że są od tego lepsi specjaliści niż pana uśmiech i takie...
widzimisię.
Lepsi specjaliści, którzy na tym zarabiają, nie mówią wszystkiego.
Rozumiem, że Krzysztof Bosak za to wie wszystko na ten temat, przewracając znacząco oczami, dość gardząco wobec y, tych ludzi, tak?
No wie pan, wystarczy, wystarczy trochę, wystarczy trochę poczytać na ten temat.
No, zachęcam również.
Ludzi, ludzi trzeba szanować i ze względu na szacunek dla nich i troskę o nich trzeba mówić uczciwie, że niektóre procedury paramedyczne, w które są popychani, yy, <laughs> niekoniecznie będą z nich zadowoleni na koniec.
Powiedział Krzysztof Bosak, ekspert od procedur medycznych, zwolennik sprawdzonych szczepionek i y, który ma na listach kolegów i koleżanki, przeciwników pięć G. Dobrze.
Rozumiem, panie redaktorze, że to, co pan wygłosił, w jakiś sposób unieważnia moją opinię, tak? Pana zdaniem.
Nie, nie, wymieniliśmy się po prostu opiniami i uprzejmościami. Panie pośle, o aferę wizową.
A teraz relacja...
Ale pan się czuje obrońcą jakiegoś światopoglądu w tej kwestii?
To, ale jaki światopogląd?
Nie, dlaczego? Jaki światopogląd?
No tak pan mówi w sposób bardzo zaangażowany.
Zasad. Zasad. Pewnych zasad. Po prostu szacunku.
Okej, ja też jestem obrońcą zasad i jedna z tych zasad jest taka, że e, do nowinek trzeba podchodzić ostrożnie, a to, żeby nastolatkom czy nawet dzieciom proponować terapie hormonalne w celu wstrzymania rozwoju płciowego, to jest jeden wielki eksperyment.
Następny fragment jest skorelowany z pierwszym. Dotyczy on wprowadzenia zakazu mowy nienawiści. Artykuł dwieście pięćdziesiąty szósty Kodeksu Karnego penalizuje znieważanie lub nawoływanie do nienawiści na tle narodowościowym, rasowym, etnicznym lub wyznaniowym. Lewica chce poszerzyć ten przepis o tożsamość seksualną. Mowa nienawiści opiera się często na subiektywnych odczuciach. Z tego względu ciężko będzie ustalić, co można zaliczyć do kategorii mowy nienawiści i może to prowadzić do nadużyć i ataków ze strony ludzi, sądów lub rządu. Sądy mogą zostać zalane dużą ilością pozwów, co z pewnością doprowadzi do wydłużenia procesów sądowych w czasie. Sam Krzysztof Śmiszek w programie Graffiti na Polsacie wspominał, że projekt może zostać przyjęty już w maju przez Radę Ministrów.
Jedno mam pytanie do pani przewodniczącej. Jak dla pani spór jest taki normalny, to dlaczego wasz y, polityk y, Krzysztof Śmiszek chce proponować y, nowe przepisy, które mają cenzurować konkretne opinie? Nie chcemy takich przepisów i y, powinniście się powstrzymać, zaakceptować to, że jest spór.
Pan wie w ogóle, o czym pan mówi, o jakich przepisach?
Tak, mam na myśli te przepisy, gdzie pod nazwą mowy nienawiści chcecie zakazać krytyki waszego programu ideologicznego.
Ta, ten zakaz mowy nienawiści już jest.
Proszę się przyzwyczaić, że jest spór, tak jak pani mówi.
Chodzi o poszerzenie chronionych kategorii przed właśnie tą mową nienawiści.
No, czyli cenzurę chcecie wprowadzać.
W tej chwili na...
Dokładnie tak samo jak mnie chcecie, jak mnie chcieliście odwołać za brak cenzury prewencyjnej wystąpień posłów.
Znaczy, a czy uważa pan, że mamy w tej chwili cenzurę, bo w tym przepisie jest zakaz obrażania kogoś ze względu na jego pochodzenie etniczne um, czy, czy wyznawaną religię lub brak wyznawanej religii.
I wy będziecie określać, co to jest obrażanie, tak? Pani będzie to określać.
Ale to będzie okres, to będzie o tym decydował sąd, bo ten przepis już jest.
Mhm.
On funkcjonuje.
No to skoro jest, to wystarczy. Nie trzeba więcej.
Nie, bo tam jeszcze brakuje jednej kategorii, między innymi y, tożsamości psychoseksualnej.
Jakiej?
Nie ma w polskim prawie pojęcia mowy nienawiści.
<laughs> No właśnie. No właśnie.
To jest kalka językowa z angielskiego hate speech.
Ale jest w polskim prawie przepis, który zabrania obrażania ludzi ze
Gdzie wy chcecie, żeby ludzie szli za poglądy do więzienia.
Ja tylko mam nadzieję, że pan marszałek z P S L u słucha tego bardzo dokładnie i
względu na przykład na narodowość czy pochodzenie etniczne.
Nie ma zakazu obrażania.
nie będzie tego popierał, panie marszałku.
Ale proszę sobie, proszę
Nie ma.
Pan marszałek.
sobie.
Ostatni już fragment dotyczy wojny na Ukrainie oraz pomocy Ukraińcom przebywającym w Polsce. Rząd przedłużył ustawę pomocową dla Ukraińców do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Krzysztof Bosak wskazuje na brak oczekiwań obecnych rządzących wobec Ukrainy. W wywiadzie można zauważyć agresywną narrację, jakoby Rosja miała zaatakować Polskę w niedalekiej przyszłości. Krzysztof Bosak zdaje sobie sprawę z zagrożenia Rosji, o czym mówił wprost.
Czy wynik tej wojny decyduje o przyszłości Polski, czy nie decyduje?
Pośrednio może wpływać na nią.
Jaki byłby dobry wynik tej wojny dla Polski?
Żeby Ukraina wygrała i obroniła się przy pomocy Zachodu, czy żeby padła?
Oczywiście, żeby Rosja nie zajęła Ukrainy. To jest wynik właściwy dla nas.
Czyli rozumiem, że wysyłanie Ukrainie pakietów wsparcia, wszystko to, co kwestionuje wasz polityk Grzegorz Braun, chodząc i opowiadając, chodząc i opowiadając,
Ależ nie kwestionuję, to jest nieprawda. Myśmy to wspierali wręcz na początku, natomiast później rząd stracił rozum i stwierdził, że będzie oddawał wszystkie zasoby za nic. Jako jedyne państwo w Europie zaczęliśmy prowadzić politykę taką, że niby my nie mamy żadnych interesów i będziemy ścigać się, żeby wystąpić na pierwszego rozdawniczego w Europie. I to krytykujemy. Nie wsparcie, nie pomoc humanitarną, nawet nie pomoc militarną. Krytykujemy to, że rząd poprzedni, obawiamy się, że następny może być tak samo mądry, nie, nie potrafił i nie chciał negocjować niczego w zamian, nie zgłaszał swoich oczekiwań. Nie zostało załatwione literalnie nic w stosunkach polsko-ukraińskich i teraz mamy tego dowody. Tak czy nie?
pan chce powiedzieć, że Rosja nam de facto nie zagraża i że jest to wojna ukraińska.
Powiedziałem coś przeciwnego. Dlaczego pan wkłada w moje usta coś, czego nie powiedziałem?
No tak rozumiem, tak rozumiem pana stanowisko.
Źle pan rozumie. Jeszcze raz podkreślam, Rosja nam zagraża. Jest w naszym interesie, żeby Rosja nie zajęła Ukrainy. To nie znaczy, że my nie mamy żadnych interesów narodowych. To nie znaczy, że mamy wszystko oddać obcemu państwu. No, co w tym jest skomplikowanego, to ja nie wiem.